Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie, jestem Meteor Śmiecie, to jest kolejny odcinek Kroniki z Minecraft. I słuchajcie, dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od przejścia do Netheru. Dlatego, że jak już powiedziałem pod koniec poprzedniego, dzisiaj, słuchajcie, wyruszamy na debrisy. Generalnie ja to zrobię, wejdę do Netheru, zrobię to na tej zasadzie, że słuchajcie, w tej chwili się wkopałbym z wami w miejscu, w którym chciałem wysadzać te, to T N T. Halo? I już wam to pokazuję. Dobra, generalnie cały ten film zakładam będzie, zro-, znaczy cały, większość tego filmu będzie zrobiona w zasadzie timelapsu, słuchajcie. Timelapsu, na którym będzie mniej więcej pokazane wysadzanie T N T, umieszczanie T N T, słuchajcie, wysadz-, zbieranie debrisów i tak dalej. Liczę na to, że chociaż zbierzemy ile? Z dwa staki debrisów byłoby milutko, powiem wam, zebrać. Może nawet więcej, zobaczymy. Mam nadzieję. Generalnie mam chyba cztery shulker... Czekaj, zresztą mogę zapra-, mogę to sprawdzić łatwo. Mam raz, dwa, trzy, trzy shulker boxy i pół jakoś T N T, więc to jest całkiem spora ilość. No i mam jeszcze cały shulker box, słuchajcie, pełny miksturek Night Vision, więc zakładam, że może troszkę tego wpaść. Dobra, generalnie możecie się zastanawiać, gdzie ja chcę zbierać te debrisy. Ja sobie popłynę do tego, yy, miejsca, słuchajcie, w którym mam drzwi, niedaleko spawnu mojego. Wiecie, te drzwi, które ustawiłem sobie już kiedyś. Tam właśnie chciałem wysadzać T N T, słuchajcie. Tam właśnie sobie wysadzimy T N T. No i, yy, bo oczywiście tam już to miejsce sobie specjalnie zaplanowałem, słuchajcie, nawet w pewnej chwili ja to chciałem już robić, kiedy, yy, w ogóle ja już to tłumaczyłem x razy, ale mogę się powtórzyć, że już to T N T dawno mam nazbierane, słuchajcie, to T N T zostało już przeze mnie bardzo dawno nazbierane, jeszcze przed wydaniem U N osiemnaście, słuchajcie, ale ja już tłumaczyłem to wielokrotnie, nie miałem po prostu strasznie ochoty nagrać tego odcinka, no co ja będę wam mówił w bawełnę, co nie? Dobra, słuchajcie, polec-, polećmy sobie w takim razie na sam koniec i zakładam, że zrobię to na tej zasadzie. Teraz, słuchajcie, będzie faktycznie ten klip, ja się z wami przekopię, ustawię troszkę T N T, wysadzę pierwsze T N T, a reszta klipu, słuchajcie, zakładam, to będzie już, znaczy nie reszta. Y, potem przejdziemy do timelapsu, na którym będzie, słuchajcie, ustawiana, u-, ustawiana, tak, ustawiana reszta T N T i, y, wysadzana. No i słuchajcie, potem wam myślę zaprezentuję, tak, przepraszam, zrobię taki klip na samym końcu, w którym będę pokazywał mniej więcej, ile zebrałem tych debrisów. Yy, wrócę sobie do bazy, zwrócę sobie do bazy, <laughs> wrócę sobie do bazy razem z wami, no i zakończymy odcinek. I może nawet przepalę, słuchajcie, zrobię bloki netherite'u, więc taka będzie, taki będzie ostatni klip w tym filmie. Dobra, taki jest plan mniej więcej odcinka, słuchajcie, więc teraz sobie popłyniemy do końca i ja się trochę przekopię z wami, wysadzę pierwsze T N T już, żeby zobaczyć, czy jakieś debrisy wpadną. No i później, słuchajcie, już będę kopał się inaczej. Dobra, więc co, kopmy się może do przodu, słuchajcie, tak o, prosto od razu. No, możemy, lecimy w takim razie. Czemu ja w ogóle tutaj chciałem się kopać? No, nie wiem, prawdę mówiąc. Nie mam pojęcia. Dobra. Przekopmy się troszeczkę dalej, oczywiście, żeby tutaj żadnego uszczerbku nie było, słuchajcie, na moich, na moich schodach, bo tutaj niestety coś mogłoby się dziać niefajnego zbytnio, więc przekopmy się powiedzmy, a jakoś na dwusetną kratkę, nie? Dwusetna kratka będzie bezpieczna. Dobra. dwieście poproszę, aż się pojawi. I zaraz, słuchajcie, będziemy ustawiać, chociaż nie, nie ustawiać, tylko jest trochę lawy chyba, co nie? A! Kurde, jeszcze by mnie podpaliła, co nie?
Nie ustawiać, tylko jeszcze troszeczkę się dalej przekopiemy i wtedy zaczniemy już ustawiać. Dobra, moment, bo tutaj jest niestety taka sytuacja, że... Cholera. Dobra, spokojnie. Przekopię się w ogóle? Chyba nie jakieś mega ciężkie to złoże jest, wydaje mi się. Takie w miarę malutkie chyba. Chyba. A może nie? Cholera. Tutaj to jest pojedyncze? Nie, to jest jakieś duże. Nie mogę postawić tego. Nethera, ne, netherracka. Tak, netherite'u. Czekaj. Nie, nie rozkopany. Dobra, wiecie co? Odbijemy tutaj trochę w tą stronę, żebym nie natrafił na autostradę swoją przez przypadek, co nie? Czasami, jeśli bym tam się w lewo kopał. No niestety mogłem trafić prędzej czy później, słuchajcie, na miejsce, gdzie mam farmę żabandoli, chociaż raczej nie. Dobra. dwieście krateczek poproszę. dwieście. Ja generalnie widziałem różne metody na wysadzanie T N T. Ja zakładam, że będę ustawiał jedną sztukę, słuchajcie, co trzy kratki jakoś. Dobra, pobiegnijmy do dwieście pięćdziesiąt i wtedy ustawimy sobie. Zakładam, że właśnie w ten sposób, jak wam to powiedziałem, będę ustawiał. Dobra. Jakieś śmieciuchy tutaj pójdą. I zaraz sobie ustawimy pierwsze T N T. Dobra. Proszę shulker boxa mojego. Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Dajmy sobie troszkę T N T tego do ekwipunku. Wiecie co, mogę nawet wypełnić w sumie. Jeszcze nie mam netherite'u i tak. Muszę mieć jeszcze slota na nether chesta, co nie? Dobra, w ten sposób sobie zrobimy. Dobra. Elegancko. No i śmigamy, śmigamy, słuchajcie. Więc jakoś co, czekaj, co trzy kratki w ten sposób, nie? Hmm, tylko tak nie wiem, czy ja będę to musiał za każdym razem odliczać, czy jak. Tak patrzę, bo ja jakoś nigdy nie wysadzałem zbyt wiele tego. Nie wiem, co dwie, co trzy kratki słyszałem, że najlepiej, nie? Dobra, jakoś w ten sposób będziemy robić. Kurde. Jakoś skutecznej sp-, metody szukam, żeby to stawiać, wiecie? Hmm. Nie wiem, tak to chyba będzie trochę lipa, wiecie? Bo tak to będzie mi zajmowało nie wiadomo ile czasu. Co dwie kratki postawmy, nie? Wszędzie. Zobaczymy. Oczywiście mam potki też przygotowane, słuchajcie, już na odporność na ogień naturalnie. To też, słuchajcie, może niestety lawa mi tutaj przeszkadzać mocno. Więc to już jest też przygotowane. No i zobaczymy, jak to będzie. Która krateczka? Hej, kurde, daleko zaszliśmy. Dobra, wsadzamy. Zobaczymy, jak to będzie. Odsuńmy się tutaj za ścianę, tu jest bezpieczne miejsce. Dobra. Duża dziura w miarę? Eee, taka nie jakaś gargatuańska, mogę powiedzieć, co nie? Ale też nie tragiczna. Dobra, sprawdźmy. E, tam nie pierdzielnęło, więc sobie spozwol-, spozwolę, tak? Pozwolę sobie strzelić. Czekajcie, w ogóle ja na dobrym poziomie to wysadzę? To na piętnastym powinno się wysadzać. O kurde, na jedenastym to jestem. Nie, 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 to złe miejsce, słuchajcie, w ogóle. O, a jednak dobra, trafiły się jakieś. Ale jednak mimo wszystko, słuchajcie, wolałbym chyba na jedenastym, na piętnastym to wysadzać, bo z tego co wiem, to chyba jest najlepszy poziom. Dobra, dawaj mi Debrisa, pierwszego dzisiaj. Fajnie, fajnie, że trafiliśmy już na start.
I poproszę jeszcze tego drugiego. Dobra, wpuszczaj. Jest. Dobra, dwie sztuki. Jeszcze dalej? Nie bardzo chyba. Dobra, proszę bardzo. Czekaj, co jest? No, na piętnastym sobie będziemy ustawiać. Zaraz pójdziemy kilka poziomów wyżej. No i? Chyba nie bardzo. Dobra. Więc polećmy sobie troszkę wyżej, bo tutaj już jest bedrock poza tym. Czekaj, co się stało? A, dobra, tak się obiłem troszeczkę. Pobiegnijmy w takim razie w ten sposób jakoś. Hmm, ciutkę wyżej poproszę. No i na czternastym poziomie śmigamy. Dobra, słuchajcie, ja sobie wysadzę jeszcze raz z wami jedno, jedno raz T N T i przechodzimy do timelapsu, zakładam. Więc ja sobie ustawię to jakoś tak może, o. I śmigamy. Tutaj Blackstone się niestety trafił i... Czekaj, co, co tu robi lawa? E? W sensie w ogóle tu jest jakiś tunel, patrzcie. Ale jaja, czekaj. Co tu się stało, ej? Ja tu byłem. Ale jaja. Tutaj widzę, y, pełno lawy jest. A, bo to chyba już było, kiedy ja pierwszy raz próbowałem wysadzać debrisy, wiecie? Ta, faktycznie. Dobra, przekopmy się w tą stronę, troszkę dalej, bo tutaj pamiętam, wszędzie była lawa po prostu, gdziekolwiek nie poszedłem. Więc troszeczkę sobie odbiegnijmy stąd, bo to jest miejsce trochę słabe, powiem wam szczerze. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Okej, to miejsce jest w miarę spoko. Chyba, więc sobie biegniemy teraz tak. Czekaj, w ogóle granice chunków się jeszcze opłaca. Na granicach chunków się to... Okej, to dobre miejsce. Na granicach chunków najlepiej, słuchajcie, wysadzać. Bo wtedy jest szansa, że na któryś z dwóch chunków się trafi. Dobra. Chyba, tak mi się wydaje. <laughs> Przynajmniej, słuchajcie, z filmików na YouTubie, które oglądałem jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka. Tak z tego... O, proszę bardzo, to wynikało. Więc... Czekajcie, sprawdzimy. O, jest szansa na trzy. Ale chyba tylko dwa tym razem. Dobra, nieźle. I teraz tak, gdzie się ten chunk kończy? Tutaj. Dobra, więc w tym miejscu, słuchajcie, wysadźmy już sobie. No dobra, będę to robił, myślę, tak, faktycznie, co nie? Tak ślamazarnie troszeczkę będę ustawiał ten, te T N T, może się jakoś nauczę z czasem. Może w ten sposób będzie szło? Nie wiem, bo ja, jak mówię wam, nigdy praktycznie nie wysadzałem tego wcześniej, więc... No, żeby to jakoś, kurczę, słuchajcie, miało ręce i nogi. Okay, jestem dość... Tak, jestem, myślę, w dobrym miejscu. Dobra, wybuchaj, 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 Od, oddalmy się troszeczkę. Okej. Jakieś, jakieś, jakieś debrisy? Nie widzę. Cholera, ogrom lawy tu jest. Czekaj, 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 jakoś w ogóle na radę tu przele... Kurde! Jakoś na radę tu przelecieć w ogóle? Wiecie co, ogólne sobie chyba tutaj yy, potkę. No tutaj to naprawdę tego sporo jest. No. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dankę. Ile, na ile to trwa? A, osiem minut. Dobra, no to luzik. Powinno mi na długo wystarczyć. Może nawet na całe kopanie. Byłoby... Czekaj, co ja zrobiłem? Na całe kopanie może wystarczy. Byłoby fajnie. Dobra. Nie, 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 nie. Netherracka mi nie zbiera, bo to jest śmieć. Okej. No i dalej tutaj coś się pojawiło w ogóle? Chyba nie. Dobra. To proszę o wybuch. O, proszę bardzo, jak ładnie się uśmiecha Debris. Super. A, widzicie? Bez tej potki bym go praktycznie nie mógł zdobyć. Tak to sobie bez problemu tutaj podpłynę i go rozkopiemy zaraz. Dobrze, że te potki, kurczę, ogarnąłem tym razem, co nie? Bo jak na poprzednim save'ie wysadzałem, no to nie ogarnąłem sobie potek. Zobaczmy, czy gdzieś w tej okolicy jeszcze nie ma innego. Chyba to jest pojedyncze złoże, tak mi się wydaje, ale zobaczmy. No dobra, no to wywalmy go. Tak, to jest chyba pojedyncze złoże. Dobra. Złapane? Złapane. Dobra, tutaj może jeszcze jakieś? Chyba nic, chyba nic, dobra. Tam jest w ogóle jeszcze dalej T N T? Nie, bo tu już chyba to miejsce, gdzie znalazłem, nie? Debrisy. Tak. Dobra, słuchajcie, w tej chwili zakładam, że włączymy sobie timelapse. Ja nie będę, słuchajcie, zapewne... Nie wiem, wykopię sobie pewnie jakiś długi tunel, słuchajcie, wtedy dopiero ustawię T N T. Więc widzimy się, zakładam, po timelapsie. Dobra, no to zaczynamy.
No i dobra, słuchajcie, ja jestem już po wykopaniu wszystkiego, po przepaleniu wszystkiego, po nienagraniu filmu przez O B. Spokojnie. Dobra, już. O B S ostatnio strasznie mi, słuchajcie, bojkotuje, strasznie mi się buntuje. Mam nadzieję, że kiedy będę sprowadzał Wardena, nie będzie takich problemów, bo to kurde będzie masakra jakaś. W sensie nie nagrać jak sprowadzam Wardena, to by była lipa, powiem wam szczerze. Eee. O B S mnie wykończy. Generalnie nie wiem, ile tego było, słuchajcie. Powiem wam od początku. No, na, był ten jeden klip, nie wiem ile timelapsów było, zobaczę jeszcze, słuchajcie, koniec końców. Na pewno było tak. Ja wczoraj nagrywałem wcześniejszą część filmu, na której z wami rozmawiałem. Yy, nagrałem jeszcze ten ta-, pierwszy timelapse, słuchajcie, pierwszą część, na którym nazbierałem jakieś trzy staki netherite'u. Yy, później odbył się stream następnego dnia, którym nazbieraliśmy bardzo dużo netherite'u razem. Yy, no i później, słuchajcie, nagrałem jeszcze jeden klip drobny, na którym zbierałem troszeczkę netherite'u, resztkę, bo musiałem zrapać itemy, słuchajcie, i dopiero wtedy mogę wyruszyć znowu.
No i później, słuchajcie, dopiero mogłem, no i oczywiście trochę bastion zwiedziłem przy okazji jeszcze, na których też, w których też troszeczkę było netherite'u. No i dopiero, słuchajcie, później mogłem, właśnie teraz nagrałem ten klip, słuchajcie. Wcześniej, później nagrałem oczywiście klip, na którym przepalałem to wszystko, słuchajcie, pokazywałem, ile tego znalazłem. I oczywiście O B S tego nie nagrał. O B S, ty jedna... Dobra, już, okej, przepraszam was, ale jestem mocno podenerwowany, więc po prostu słucha, postaram się powiedzieć wszystko, co powinienem. Generalnie, bloki net-, bloków netherite'u powstało jakieś dwadzieścia trzy chyba, z tego co pamiętam. Mam dalej screena z tym, więc może sobie po prostu, słuchajcie, to ustawię na miniaturkę, zobaczę. I generalnie przyozdabiam tym w tej chwili jaskinię, więc zajmijmy się tym razem już do końca. Chyba tam dwadzieścia trzy bloki netherite'u były, z tego co pamiętam. I właśnie na to chciałem przeznaczyć od początku, słuchajcie, właśnie te bloczki. Oczywiście dla Wardena mojego tutaj, który będzie. Mam nadzieję, że słuchajcie, jak będę go sprowadzał, no to nie będzie żadnych kłopotów z nagrywaniem, no bo to by było słabe, szczerze mówiąc, naprawdę. Żeby, kurczę, sprowadzając Wardena jakieś problemy były z tym O B S-em, no naprawdę. O B S mnie wykończy, naprawdę. Ostatnio to jest, kurde, jakaś masakra, co się dzieje. No, bez jaj. Nie wiem, czy w ogóle nie przesadzę troszeczkę z tymi blokami. Mam nadzieję, że jakoś tutaj tak w miarę je, słuchajcie, ustawię, żeby wszystkie wykorzystać, ale też żeby nie naćpać tego tak strasznie. Okej. Bo chcę tego wykorzystać też dużo w tej jaskini. Żeby tu było bogato, co nie? Może gdzieś tu? Nie. Albo tutaj mogę wykorzystać w sumie, no. Nie głupie. O, może być i tak, no. Czemu nie? Tu jeszcze po boku gdzieś bym dał, wiecie, bo tak bi-, biednie jest tutaj. Może na, na drip, dripstone'a postawię na tym, co? Uszłoby chyba. No, może być. Okej. Gdzie by jeszcze dać? Tutaj mam wrażenie, jest trochę ubogo. Mogę w sumie dać zamiast tego andezytu. Symetria? Na szczęście nie. Dobra. Można dać tu coś, nie? No kurde, będzie troszkę tego tutaj. O to mi chodzi właśnie. Yy, mogę jeden blok tutaj ewentualnie dać jakiś. Nie, tutaj średnio mi to pasuje, wiecie? A się to długo niszczy cholernie, co nie? Widać wytrzymałość tego bloku. A kurde, to jest twarde, to jest twarde. Ło, ale brzydkie. Nie. Nie, szpetne to jest, ludzie, szpetne. Generalnie nie pamiętam, ile dokładnie staków z gliszcz nazbierałem, ale wydaje mi się, że dość sporo, wiecie, jakieś... No, pokusiłbym się o stwierdzenie, że nazbierałem z gliszcz staków... Czekaj, co tutaj jest? A, okej. Pokusiłbym się o stwierdzenie, że nazbierałem staków z gliszcz... Mam na klipie, słuchajcie, więc w sumie będziecie mogli może zobaczyć. Mam na klipie, w sensie tym wiecie, kiedy jeszcze zbierałem netherite. Najwyżej wam wkleję ten moment, słuchajcie, kiedy już odkładam ostatnie, ostatnie bloki z gliszcz. A i tak ogólnie, no to stawiam, że zebrałem tego z trzy staki. Tfu! Tfu! Że zebrałem tego ile? Z dwanaście trzynaście staków, jakoś tyle, słuchajcie, więc naprawdę jest dobrze. Naprawdę to jest, myślę, ładny wynik, słuchajcie, pod względem y, ilości tego nazbieranego. Gdzie by tu jeszcze można dać? Tutaj może? No troszeczkę przesadzam już, myślę, ale dobra, chcę tego dużo użyć, jak wam mówiłem. Chcę wszystkich użyć przede wszystkim. Żeby, no, żeby wiedzieć, kurczę, że tutaj nie ma przelewek z tym właścicielem tego wszystkiego. No, że to jest, kurczę, bogate wszystko. Można tutaj chyba dać, nie? Zaraz podwieszę na nowo tu. A nie, nie trzeba będzie, dobra, git. Gdzie tutaj jeszcze można by coś dać? Tutaj może, o, no. Albo, nie, no może być tutaj chyba. No. To jeszcze dwa trzeba gdzieś umieścić. Może tutaj? Nie, bo, nie, dobra, tutaj to nie będzie dobrze wyglądało. A może w tym miejscu jakoś? O, no. Jak najbardziej. No kurczę, nie ma przelewek z właścicielem, nie? Tego wszystkiego, naprawdę. No w sumie, biorąc pod uwagę, że mieszkam w takiej dorąbanej górze, to raczej chyba nikt by się nie odważył mnie zaatakować. Wiecie, tak sobie wymyślam jakieś scenariusze. Jakbym żył normalnie tutaj. Okej, gdzie jeszcze tu mogę coś dać? Nie, w tym miejscu średnio. Może zamiast tego? Nie, bo tutaj będzie tak brzydko, myślę, dość symetrycznie. Tej symetrii właśnie nie bardzo. No może to? O! O to chyba. No, spróbujmy. Albo tu? Zamiast tego kobla mogę dać, wiecie? W sumie. No. A co tam? Będzie gites, myślę. O, tutaj bym sobie tak zrobił, o. No i elegancko. Super. Najwyżej sobie ukradnę z-, jeden z tych bloków, jeśli musiałbym zapasowy ekwipunek kiedyś robić. No i kurde, klasa, nie? No widać to bogactwo. Czekaj, bo tutaj... A nie, dobra, w porządku jest. Tylko może bym to przesunął jedną kratkę do tyłu, wiecie? Żeby to tak kurczę nie wyglądało tutaj. No to sobie dam może tu w takim razie, czekaj, bo tutaj... Aha, w taki sposób, tak? Dobra, to zrobimy tak, to sobie wywalę. Aha, nie mam zwykłego stone'a nawet. Nie, może być i tak w sumie. Nie wygląda wcale tak źle. A nie, mam zwykłego stone'a, co ja gadam? Dobrze jest, kurde. Kurde, bogato tu jest, <laughs> powiem wam szczerze. No naprawdę. Fajna sprawa, uważam, fajna, naprawdę. No i nie ma przelewek z właścicielem, słuchajcie, w ty, z, z właścicielem tych okolic. Dobra, słuchajcie, ja dalej ubolewam strasznie, że nie nagrał mi się poprzedni klip. O B S jest okropny, no wiecie czym. Nie będę może nawet wymyślał tutaj jakichś określeń.
No bo zakładam, że ogląda mnie też młodsza widownia, więc no. Nie będę tutaj, słuchajcie, żadnymi obelgami walił, ale no możecie już sobie sami coś tam wymyślić, jakąś wiązankę fajną. Ja już myślę, że mógłbym też w sumie coś sobie wymyślić pod nosem. Nie, no już sobie wymyśliłem, wygłosiłem ją tuż przed nagraniem. Więc no nie wiem, czy w ogóle to się nie nagrało częściowo, więc będę musiał to wyciąć. Ale w każdym razie dziękuję serdecznie za oglądanie. To było na tyle. Powiem wam, że kurczę, ta jaskinia wygląda naprawdę bogato. Liczyłem na to, chciałem to zrobić i no kurde no. Jest, jest kozak, jest kozak, naprawdę. Dobra, dziękuję serdecznie, trzymajcie się. Cześć.